Ogórek jest kolacja, a kiełbaska śniadanko.
A,
Śniadanko.
rozumiem.
Ogórek, kolacja, <laughs> śniadanko. Ty się musisz dużo dowiesz od niego.
Babcia. No to
To ogórek jest na kolację, tak?
słoj. No.
A kiełbaska na śniadanko.
Tak? Swój swoi? Dobrze.
A na obiad?
No to?
Kotleci.
Zupy im babcia wleje, jak ugotuje.
<laughs> Nie, Wojtek nie lubił głupi.
<laughs> Lubią.
Utopiły. Do mojego nie mogę dawać.
Koperkową.
I do mnie też nie mogą.
No. Koperkowa zupa, wiesz, jak koniki jedzą koperkową zupę?
Nie wiem.
Koperek wyjadają. A co znalazłeś w nosie?
Patelek.
Co znalazłeś?
Sobie.
<laughs> Mnie w nosie. Ha, ha, ha. <laughs> Sam się śmiejesz z tego dowcipu. Jak będziesz dłubał w nosie, to będziesz miał taką faję jak śmietnik.
Wojtku, tak ładnie dom wygląda z tej strony.
Jak Pinokio.
Możesz sfilmować.
Taką wielką.
Kwiaty tak ładnie wyglądają.
Taki nos.
Chodź im mu damy trochę trawki. Koniczynki. Tutaj.
Jeszcze w drugiej dziurze musisz podłubać.
Masz swoje.
Wiesz, masz dwie dziury.
I tutaj wybudzałem naklejce.
No i tu możesz usiąść i oglądać.
O, tata musi to uwiecznić.
Zobaczymy.
No wiesz, że ogórek jedzą? Siedzą na ogórku. Guciu siedzi na ogórku.
Może mu wokół ogórek, może mu wokoło.
Najbardziej ogórki. Twojemu też damy ogórka.
Mi nie.
Kawałek.
Mówiłem, żeby ogórka dać, a nie kiełbasę.
Wiesz, ty to się znasz na tych, na konikach polnych.
Pewnie.
O.
Słuchaj, co widziałeś, jak skakał?
O co skakał?
Gosiu, starczy im tyle ogórka.
Tak.
Jezu, jak się walnęło.
Stoi. Ten duży stoi na ogórku i wymawia kiełbasy.
No te twoje krzesła słynne są. Bardzo są te krzesła takie.
Ten duży siedział na ogórku
Co robisz?
Rzucasz?
i ten duży siedział na
No, pomasować.
Potem.
Rzucaj.
ogórku i wymawia kiełbasy.
Zrzucaj, może mnie ugryzie się.
Babcia jest ten duży siedział na ogórku i wymawia kiełbasy.
No.
I ja jeden, a drugi jadł kiełbasę?
Nie.
Tylko ogórki jedzą. Dobrze. Dobrze, że one takie sprytne.
Musztardy może.
<laughs> Nie lubił być mutardy.
Lubią musztardę i zupę kopę.
A pomidora? Nie, pomidora nie jedzą, nie?
Zobacz. Nie. Hej.
Tata widzi, filmuje to. Tego zwierzaka twojego. My damy mu chleba.
Babcia, tata, a filmujesz, to jest moja rączka. No i co to?
Są, widać.
Widać je?
Pokaż.
Wskoczyły do kamery.
No dziadek jakieś mrówki ma.
Nie widzę samego Gucia. Coś czerwonego.
Cóż za sesja reporterska.
O, teraz tam nosek.
Mhm.
Jaki dzielak.
Kamera i aparat.
Nie dób w nosie.
Bo nie lelek.
A tu trochę potargane.
No właśnie, jak ja będę
Nie dób.
Nie dób w nosie, bo nie
wyglądał.
Lata mi no.
lelek.
Krzyknąć, krzyknąć, bo tak uciekł.
Jak było? Nie dłub w nosie, bo co?
No tam mają powietrze, Zosiu.
Ba, lala.
Mają, mają.
A jak mają?
Boś nie prosie.
Tam jest dużo powietrza w środku.
Gielek. A skąd?
Boś nie gilek, już mi nie dłubać w nosie, będzie to w kamerze.
No, szyk.
Będziesz się później z siebie śmiał, jak będziesz dorosły.
O.
Mam jednego gila.
Dawaj, wyciągniemy chusteczką.
Nie, ogólnie nie da.
Patykiem.
Da się.
Bo tego też nie.
Do gwoździem.
Oj,
Widelcem.
Nie!
dziadziuś, gwoździem nie można, bo się skaleczy
Widelcem.
A nie botykiem nie można.
nosek. No patykiem.
To haczykiem.
Nie, kotykiem też nie, bo go lecam.
Mamy patyczki jeszcze. On tak dosłownie przyjmuje, Jureczku.
Tak?
No pewnie, takie żarty.
<laughs>
No, on nieraz
Aha.
Mojej kolonii.
żartuje, ale nieraz się boi.